Przełomowa chwila. Po raz pierwszy w swojej kadencji prezydent Karol Nawrocki i pierwsza dama Marta Nawrocka wzięli udział w jednej z najważniejszych i najbardziej wzruszających tradycji przedświątecznych przekazaniu betlejemskiego światła pokoju. To nie jest tylko ceremonia. To symboliczny akt jedności, trwania i nadziei, przekazywany przez harcerzy Związku Harcerstwa Polskiego, Z H P. W cieniu burz politycznych i ostrych podziałów społecznych, Pałac Prezydencki na chwilę stał się ostoją wartości chrześcijańskich i uniwersalnych. Betlejemskie Światło Pokoju to coroczna harcerska akcja Z H P, podczas której płomień z Groty Narodzenia Pańskiego w Betlejem jest przekazywany przez skautów i harcerzy na wigilijne stoły, symbolizując jedność, pokój i miłość. W tym roku Betlejemskiemu Światłu Pokoju towarzyszy hasło Pielęgnuj dobro w sobie. ósmego grudnia Pałac Prezydencki stał się miejscem niezwykłej ceremonii. Dla nowej pary prezydenckiej to był pierwszy raz, co nadaje wydarzeniu szczególne znaczenie. Jest to publiczna deklaracja ciągłości i szacunku dla tradycji, które łączą naród ponad podziałami politycznymi. Cała ceremonia była nie tylko spełnieniem protokołu, ale świadectwem wierności polskim wartościom. Prezydent Karol Nawrocki w swoim przemówieniu wyraził głęboką wdzięczność harcerzom za podtrzymywanie tej tradycji. Jego słowa były nacechowane osobistym, emocjonalnym zobowiązaniem, które wykraczało poza polityczną deklarację. Cieszę się, że odwiedziliście Pałac Prezydencki z piękną tradycją dzielenia się tym, co ważne. Dzisiaj rozpoczynamy kontynuowanie tej tradycji na kolejnych pięć lat. Już dziś zapraszam w kolejnych latach. Nie wyobrażamy sobie z moją żoną i współpracownikami naszej Wigilii bez światła pokoju. Ta zapowiedź kontynuacji na całą kadencję jest silnym sygnałem dla społeczeństwa o stabilności i wierności prezydenta tradycyjnym, chrześcijańskim wartościom. W obliczu krytyki politycznej obietnica, że Wigilia Nawrockich jest nie do wyobrażenia bez tego płomienia, humanizuje parę prezydencką i przybliża ją do tradycyjnych rodzin. Karol Nawrocki, choć sam przyznał, że nigdy nie byłem harcerzem, wyraził ogromny szacunek dla organizacji i jej członków, nazywając ich solą naszej ziemi. To biblijne określenie jest najwyższym komplementem w polskiej kulturze. Prezydent nawiązał bezpośrednio do tegorocznego hasła: Jesteście solą naszej ziemi. Nigdy nie byłem harcerzem, ale zawsze z wielkim szacunkiem patrzyłem, jak dbacie o to, co jest hasłem tegorocznej edycji Poszukiwanie dobra w sobie. Ten fragment był najgłębszym, osobistym przesłaniem prezydenta, odchodzącym od polityki na rzecz refleksji nad moralnym obowiązkiem. Prezydent Nawrocki nie tylko złożył harcerzom życzenia świąteczno-noworoczne, ale też zapowiedział spotkanie z nimi w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co świadczy o jego faktycznym zainteresowaniu działalnością Z H P. Jego słowa koncentrowały się na najtrudniejszej walce, jaką człowiek musi toczyć, walką z samym sobą.
Walka z samym sobą jest walką najtrudniejszą, którą musimy toczyć każdego dnia. Jesteście dowodem na to, że wygrywając z samym sobą, możemy tworzyć lepszy świat, pełen pokoju, zrozumienia i wartości chrześcijańskich. To przesłanie jest uniwersalne i ma za zadanie zjednoczyć społeczeństwo wokół idei doskonalenia osobistego i moralnego. W kontekście ostrych podziałów w sprawie weta ustawy łańcuchowej czy debaty demograficznej, to wezwanie do wygrywania z samym sobą jest próbą powrotu do korzeni chrześcijańskiej etyki, która powinna być ponad bieżącą polityką. Obecność Marty Nawrockiej u boku męża jest kluczowa. W obliczu ciągłej krytyki jej wizerunku, jej udział w tak szlachetnej i tradycyjnej akcji wzmacnia jej wizerunek jako strażniczki domowego ogniska i wartości. W kontekście zapowiedzi prezydenta, pierwsza dama staje się nie tylko symbolem wsparcia, ale i współgospodarzem tradycji. Dla pary prezydenckiej to symboliczne przyjęcie płomienia, który przeszedł przez cały świat, jest aktem pokory i uznania dla siły, która płynie nie z władzy politycznej, ale z wiary i wspólnoty. To jest ich osobisty, pierwszy test wierności tradycji, który zdali z pełną powagą i zaangażowaniem. Zatem, czy osobiste zobowiązanie prezydenta Karola Nawrockiego do podtrzymywania tradycji światła pokoju przez całe pięć lat kadencji zdoła uspokoić opinię publiczną i zjednoczyć naród wokół wspólnych wartości w obliczu ciągłych podziałów? Czy przesłanie o walce z samym sobą jest wystarczającą odpowiedzią na zarzuty polityczne i moralne, jakie ciążą na prezydencie? I czy Marta Nawrocka, uczestnicząc w tak ważnej ceremonii, jest w stanie skutecznie poprawić swój wizerunek jako strażniczka tradycji i moralności? Podzielcie się swoimi opiniami i komentarzami na ten wzruszający i symboliczny moment.